Z Mediolanu, z San Siro wita Dariusz Szpakowski. Obok mnie przy mikrofonie jest Jacek Laskowski, z którym razem komentować będziemy dzisiejsze spotkanie Interu z A C Milan.
Witamy. Derby Mediolanu, czyli derby pod Madonną, zawsze niosą ze sobą wielki ładunek emocji. Związane jest to z historią miasta i obu klubów, jeszcze do niedawna zwaśnionych.
To naturalne, że w tym wypadku pojawiają się konflikty.
Inter był zawsze klubem związanym z bogatszą warstwą mieszczan, z kolei A C Milan to niegdyś klub robotników, a więc to są dwa różne światy. Dzisiaj te podziały nie są już takie wyraźne, ale to nie znaczy, że rywalizacja straciła na intensywności. Zapowiada się ciekawy mecz.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Trener postawił na cztery trzy trzy z typowymi skrzydłowymi, co zwiastuje raczej ofensywne nastawienie.
O tak, to taka mała wariacja na temat holenderskiego futbolu totalnego, która po dziś dzień okazuje się skuteczna. Nie każdy może w nią grać, bo wymaga specyficznych warunków, na przykład bardzo dobrych technicznie obrońców.
Przyjrzyjmy się ustawieniu zespołu gości. Tu także mamy do czynienia z systemem cztery trzy trzy. Jak to będzie się sprawdzało w praktyce?
To jest dość typowa konfiguracja drużyny. Wszystkie strefy boiska obstawione w równym stopniu. To powinno dać sprawne prowadzenie akcji. Po skrzydłowych można się też tradycyjnie spodziewać wielu dośrodkowań.
Gwizdek sędziego i zaczęli!
Kto zwycięży, Milan czy Inter? Popatrzmy!
Vrsaljko, Nainggolan, De Vrij, Brozović,
Podanie na skrzydło.
Rodriguez, Çalhanoğlu. Blisko pole karne. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. To może im dać prowadzenie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Nainggolan, De Vrij, João Mario, Perisic. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny. Na Państwa ekranach De Vrij. Nie mógł się nachwalić szkoleniowiec tego gracza na ostatniej prasowej konferencji, ale rzeczywiście osiągnął formę życiową. Gra wznowiona, krótko, po ziemi. Sime Vrsaljko. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Daleko wybijają. Brozović! João Mario. Brozović nie jest sam, obok partnerzy. Rozpoczynają się właśnie derby Mediolanu, mecz między Milanem i Interem. Spotkania mające długą historię, a atmosfera na nich jest wyjątkowa.
Tak, te mecze już od tysiąc dziewięćset ósmego roku przyciągają nieodmiennie tłumy kibiców.
Ben Yedder. Nainggolan. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Ależ pechowe podanie i strata. Brozović. Nainggolan. Vrsaljko. Brozović. João Mario. Perisic! Co za interwencja!
Wspaniała reakcja, odruchowa obrona, naprawdę klasa światowa.
Wrzutka w pole karne. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Nainggolan! Ponownie rozpoczną grę od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Zaparkowali autobus przed własnym polem karnym i czekają na rozwój wypadku. Czeka teraz na partnerów. Inter rozpocznie od wrzutu z autu. Perisic. Sime Vrsaljko. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Blisko pole karne, może strzelać.
Inter atakuje skrzydłem, mają sporo wolnej przestrzeni przed sobą. Piłka wrzucona na bliższy słupek. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany. Brozović. João Mario. Brozović! I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Udaje im się wyrównać. Teraz oba zespoły znów walczą z równych pozycji. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Musacchio, Çalhanoğlu, Krzysztof Piątek, Rodriguez, Lucas Biglia. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Krzysztof Piątek! Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę. Piękna bramka, która padła po wspaniałym dośrodkowaniu.
Centra pierwsza klasa, tak precyzyjnie dograć z takiej odległości to trzeba umieć.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Perisic odegrał ponownie piłkę. Perisic! Ach, nie ma, nie ma bramki! Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał, brawo za tę interwencję.
Dalbert, João Mario. Nainggolan przed szansą. Świetnie, brawa dla bramkarza. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Tak, to będzie rzut rożny dla Interu. Dośrodkowanie z rożny. De Vrij! Rzut rożny został świetnie rozegrany, ale o strzale lepiej jak najszybciej zapomnieć.
To była naprawdę znakomita okazja. Szkoda, że została tak zmarnowana.
Inter atakuje skrzydłem, mają sporo wolnej przestrzeni przed sobą. Dobrze, do przodu.
Çalhanoğlu. Strata, co zrobi przeciwnik? Przechwyt, ale nie opanował. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. dwa do jednego po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Pierwsza, ale znakomicie bud- zaczęli. Milan prowadzi. Drugie czterdzieści pięć minut przed nami. Samu Castillejo. Julian Weigl. Krzysztof Piątek. João Mario. No i kolejne jego dobre podanie. Dalbert. Nainggolan. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Vrsaljko. Może dośrodkowywać. João Mario. Dobrze przeczytał podanie. To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny. I za tę interwencję czerwona kartka dla obrońcy.
Sędzia miał w tym meczu kilka dziwnych decyzji, ale ta jest stuprocentowo słuszna.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten wślizg. No i mamy kolejnego defensywnie grającego zawodnika na boisku, a to oznacza, że teraz raczej nastawią się na grę z kontry. I jest, jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z jedenastego metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Bramkarz nie miał zbyt wielkich szans na obronienie tego rzutu karnego.
Strzelec dobrze wyczuł swojego przeciwnika i pewnie umieścił piłkę w siatce.
Wyrównana gra, ta bramka doprowadza do remisu. Musacchio, Julian Weigl, De Vrij, Brozovic, Vrsaljko, Dalbert, Ben Yedder. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Tracą piłkę. Brozović. Ben Yedder. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Brozović. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ben strzela! Nie ma bramki, piłka trafia w słupek i opuszcza plac gry. Julian Weigl. Lucas Biglia. Musacchio. Julian Weigl. Çalhanoğlu. Osłania piłkę, świetnie mu idzie. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Będą szukać teraz okazji do kontry. Zaskoczyć nie zdołali, ale wciąż utrzymują się przy piłce. Ivan Perisic! Ach, nie trafił! Niedużo teraz zabrakło.
Tak, chciał pokonać bramkarza technicznym strzałem, zmieścić piłkę tuż przy słupku, ale minimalnie się przeliczył. Trener wyraźnie niezadowolony ze zmarnowanej szansy na objęcie prowadzenia.
I piłka wybita do przodu. Trener Milanu wprowadza na boisko świeżego piłkarza z ławki. Brozović. No, widać wyraźnie, że nie zamierzają grać wysokim pressingiem. Powinien dośrodkowywać. Przejęli piłkę. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Dobre, skuteczne podanie. Perisic. Blisko już do bramki. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Niestety obok bramki.
Ale w sumie niezła okazja.
Musacchio. Lucas Biglia. Rodriguez. Rodriguez.
No i przepada szansa na zdobycie gola dającego zwycięstwo w tym spotkaniu.
Ostatnie dziewięć minut meczu przed nami. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Gol! Zasłużone prowadzenie! W końcu im się należało.
Przez większość czasu byli drużyną dominującą, walczyli, prowadzili grę. Teraz obejmują prowadzenie, którego już chyba nie oddadzą.
Ta bramka jest niezmiernie dla nich istotna. Może się wręcz okazać przełomowa dla tego spotkania. No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Wynik trzy dwa nie gwarantuje końcowego zwycięstwa, za to mamy gwarancję emocji do końca. Çalhanoğlu, Samu Castillejo, Abate, Lucas Biglia, Musacchio, Rodriguez. Genialne podanie. Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Vrsaljko, Musacchio, Samu Castillejo. Koniec, koniec spotkania. Inter sięga po zwycięstwo. Jak się gra w przewadze liczebnej, to wygrać jest po prostu łatwiej, ale i tak gratulacje.
Na pewno gra się lżej, kiedy przeciwnik jest osłabiony i musi się bardziej nabiegać, aby zapewnić należyte krycie. Było to widać zwłaszcza w końcówce.
Koniec meczu, gospodarze mogą świętować z kibicami zwycięstwo. Najlepsza defensywa w lidze kolejny raz potwierdziła swoją wartość.
Nawet w najlepszej defensywie w lidze zdarzają się słabsze mecze. Wtedy pozostaje liczyć na lepszy dzień kolegów z ataku. Strzelili więcej bramek od rywali i to się teraz liczy przede wszystkim.